No dzień dobry znowu, witam w kolejnym odcinku dalszej walki z Mercedesem A-klasą. O, tak przyświecimy. E, dlaczego wyjąłem ten silnik? E, tak jak widzicie, wyciek. E, wcześniej wtryskiwacz nie chciał wyjść. E, i, no i dobrze wyjąłem, bo mówię, ten wyciek nie było wiadomo skąd. I tak, zobaczcie, wszystko jest nowe. No, ale ujebane w oleju jak nie wiem. Dobra, jedziemy z tematem tak. E, uszczelniacz nowy. Nówka był, ale nie wiem, czy go jeszcze raz nie założę. I tu jest bodajże uszczelka miski olejowej. Zaraz zamówimy uszczelkę miski olejowej, pójdzie nowa. Podejrzewam, że wyciek chyba jest z tej miski tutaj, jak sądzicie? Chyba jest z tej miski, żeby nie być gołosłownym. Zaraz wam pokażę w ogóle, że rzeczywiście założyłem wcześniej wszystko nowe. To jest dwumasa. O, to jest wszystko luk. O, oryginał. Zero zużycia. Tarcza. Zero. Docisk. Jeszcze, na, jeszcze ma te takie linie. Nic nawet nie przypalone, nic się nie dzieje z dociskiem. Także wszystko bardzo ładnie wygląda. Nie będziemy tu nic wymieniać, bo to zostaje. Skrzynia biegów. I to właśnie ten olej, nie? No wiadomo, tutaj o, wszystko nowe. No, tutaj nie miało racji ciec. Wymienimy jeszcze te uszczelniacze, nie? W skrzyni biegów. Żeby już się nie bawić. Także taki remont będzie konkretny, no, tego samochodu. No i dobra, no widzimy się w kolejnym odcinku. Zamówię sobie tą, tą uszczelkę miski, przyjdzie to, wtryskiwacze pójdą do regeneracji. No to zajdzie się jeszcze w następnym tygodniu, nie wiadomo kiedy zrobi ten wtryskiwacze. Poduszki pod silnikiem. No, będzie jeszcze trochę zabawy. Dobra, także pozdrawiam.